Halo? Cześć, tu Mimi. Świetnie, że dzwonisz. Miałam się odezwać. Nakładam na twarz krem, który poleciła mi moja kosmetyczka. Jest rewelacyjny. Złoty krem nawilżająco ujędrniający Bielendy. Czy znasz jakieś kosmetyki tej firmy? Oczywiście, wzięłam parę próbek dla ciebie. Wczoraj. Opowiem ci fajną historię. Dzisiaj wieczorem idę z Tomaszem na kolację do jego rodziców. Tak, ale tym razem już nic innego nie wymyślę. W zeszłym tygodniu Tomasz poprosił mnie, żebym pomogła wybrać mu prezent dla jego mamy. On zupełnie nie wiedział, co wybrać, więc się zgodziłam. <laughs> Wiesz, czasami mężczyźni są tacy nieporadni. Tomasz nie wiedział, co wybrać, ale ja przypomniałam sobie Dorotę i jej chłopaka. Wiesz, wykupił jej cały pakiet zabiegów, więc pomyślałam, że byłby to świetny prezent dla jego matki. Wiesz, ona jest taka elegancka. Martwiłam się tylko, czy będę umiała wybrać zabieg godny teściowej. Ale Tomasz wpadł na świetne rozwiązanie. Powiedział, żebym sama wypróbowała i wybrała najlepszy, a on chętnie za to zapłaci. No, rozumiesz? Ja chyba czasami go nie doceniam. Wybrałam gorączkę złota Bielendy. Zabieg odmładzająco rozświetlający. Luksus. Przez dwie godziny czułam pełny relaks. Ja jestem zachwycona. A ona na pewno będzie. Zresztą każda kobieta byłaby. Moje ciało po zabiegu jest zrelaksowane i rozświetlone drobinkami złota. Cukrowy peeling pobudził krążenie, a koncentrat zmysły. Leżałam otulona maską ze złotem i glinką, a koc wygrzewał moje ciało. Na koniec kosmetyczka zrobiła masaż. Zupełnie się zrelaksowałam. Nawet Tomasz zauważył różnicę, nie mógł przestać mnie dotykać. Wykupił cały pakiet zabiegów i to w świetnej cenie, a w prezencie otrzymał zabieg dla mężczyzn. We wtorek umówiony jest na pielęgnację sukcesu. Kosmetyczka świetnie dobrała. Jest taki przemęczony, ta jego szara cera i podkrążone oczy i jeszcze te papierosy. Przepraszam cię, wiesz, Tomasz przyszedł. Muszę kończyć. Do jutra, pa pa.